Codzienne od poniedziałku do piątku spotkania. Dzisiaj też czytamy Stary Testament, jest to druga już księga Kronik, więc czytamy od samego początku. Wszystkie nagrania do tej pory są zapisane, jakby ktoś chciał bardzo. Ale przede wszystkim zachęcam do tego, żeby czytać samodzielnie w domu i mam nadzieję, że tymi spotkaniami też inspiruję do tego, bo po to są, dlatego że czytanie Pisma Świętego w moim życiu bardzo mi pomogło i pomaga nieustannie, więc kontynuuję i też do tego właśnie zachęcam. A dla tych, którzy może sami nie mogą, czy nie znajdują czasu, czy może nie lubią czytać, bo też tak może być, to mam nadzieję, że służy. <clears throat> Przypomnę, że jesteśmy na sytuacji, gdzie już po królu Dawidzie rządził Samuel, Boże, nie Samuel, tylko Salomon i teraz jego syn. <clears throat> Rehabeam. Jeszcze tylko przypomnę, że wczoraj czytaliśmy o tym, że jak objął właśnie rządy, to no, nie podjął słusznej <laughs> decyzji, słuchając młodych rówieśników, a nie mędrców już dojrzałych, którzy też służyli jego ojcu. Także to też jakaś też wskazówka może. Rehabeam, no i no, konsekwencje tego oczywiście były negatywne. Rehabeam zamieszkał w Jeruzalemie i przebudował niektóre miasta w Judzie w twierdze. Mianowicie Betlejem, Etam, Tekoa, Bet-Sur, Socho, Adulam, Gat, Maresza, Zif, Adoraim, Lakisz, Azeka, Sorea, Ajalon, Hebron. To były miasta warowne w Judzie i w Beniaminie. Umocnił te twierdze, ustanowił w nich dowódców i zaopatrzył w zapasy żywności, oliwy i wina. Oraz każde poszczególne z tych miast w tarczy i w dzidy i potężnie je wzmocnił. Do niego więc należeli Juda i Beniamin. Lecz kapłani i lewici, którzy byli w całym Izraelu, powstawali do niego, Boże, przystawali do niego ze wszystkich swoich miejsc zamieszkania. Lewici bowiem porzucali swoje pastwiska i swoje posiadłości i udawali się do Judy i do Jeruzalemu, gdyż Jeroboam i jego synowie odsunęli ich od czynności kapłańskich w służbie Pana, ustanawiając własnych kapłanów dla wyżyn i dla duchów polnych i cielców, jakie Jeroboam kazał sporządzić.
Za nimi zaś przybywali do Jeruzalemu ze wszystkich plemion izraelskich ci, którzy byli oddani całym sercem szukaniu Pana Boga Izraelskiego, aby składać ofiary Panu Bogu swoich ojców. Przez to zaś wzmocnił królestwo judzkie i wsparli Rehabeama, syna Salomona, na 3 lata, gdyż przez 3 lata kroczyli drogą Dawida i Salomona. A Rehabeam pojął za żonę Mahalat, córkę Jerimota, syna Dawida, oraz Abigail, córkę Eliaba, syna Isajego. Urodziła mu ona synów Jeusza, Szemariasza i Zahama. Po niej pojął Machę, córkę Abszaloma, i ta urodziła mu Abiasza, Ataja i Zizę i Szelomita. Rehabeam zaś miłował Machę, córkę Abszaloma, bardziej niż inne swoje żony i nałożnice. Miał bowiem 18 żon i 18 nałożnic, był zaś ojcem 28 synów i 60 córek. Jako pierwszego księcia wśród braci wysunął Rehabeam Abiasza, syna Machy. Chciał bowiem, aby on został królem. Rozsądnie też postąpił, rozmieszczając wszystkich swoich synów po wszystkich okręgach Judy i Beniamina, po wszystkich miastach warownych, przydzielając im w bród żywności i rając im mnóstwo żon. Gdy królestwo Rehabeama utwierdziło się, on sam zaś stał się potężnym, porzucił zakon pański i wraz z nim cały Izrael. W 5. roku panowania Rehabeama zdarzyło się, że Szyszak, król egipski, najechał na Jeruzalem, dlatego że sprzeniewierzyli się Panu. Z 1200 wozami wojennymi i z 60 000 jezdnych, a lud zbrojny, który przyszedł z nim z Egiptu, Libijczycy, Sukijczycy i Kuszyci był niezliczony. Zdobywszy miasta warowne, które należały do Judy, dotarł aż do Jeruzalemu. Wtedy prorok Szemajasz udał się do Rehabeama i do książąt judzkich, którzy wycofali się przed Szyszakiem do Jeruzalemu, i rzekł do nich: tak mówi Pan, wy porzuciliście mnie, to też i ja was porzuciłem i wydałem w rękę Szyszaka. Wtedy książęta izraelscy oraz król ukorzyli się i rzekli: Pan jest sprawiedliwy. Gdy Pan widział, że się ukorzyli, doszło Szemajasza słowo Pana tej treści: ponieważ się ukorzyli, nie wytracę ich, lecz wkrótce ześlę im ratunek, a gniew mój na Jeruzalem nie wyleje się przez rękę Szyszaka. Zostaną jednak jego poddanymi, aby poznali, co to znaczy służyć mnie albo służyć królestwom ziemskim. Szyszak, król egipski, najechał więc na Jeruzalem i zabrał skarby świątyni pańskiej i skarby pałacu królewskiego. Wszystko to zabrał. Zabrał też złote tarcze, które kazał sporządzić Salomon. Wtedy <coughs> król Rehabeam kazał sporządzić zamiast nich tarcze spiżowe i powierzył je dowódcom straży przybocznej, którzy pilnowali wejścia do pałacu królewskiego. Ilekroć król wchodził do świątyni pańskiej, przychodziła straż przyboczna i zabierała je, po czym znowu przynosiła je z powrotem z warowni straży przybocznej. Ponieważ król ukorzył się, odwrócił się od niego gniew Pana i nie wytracił go całkowicie, boć także w Judzie działy się dobre rzeczy. I znów stał się król Rehabeam potężnym w Jeruzalemie i panował. Miał zaś Rehabeam 41 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 17 lat w Jeruzalemie, mieście, które wybrał Pan ze wszystkich plemion izraelskich, ażeby tam złożyć imię swoje. Matka jego miała na imię Nama, a była Amonitką. Czynił zaś to, co złe, gdyż nie zwrócił swego serca, aby szukać Pana. A sprawy Rehabeama od pierwszych do ostatnich są spisane w dziejach proroka Szemajasza i jasnowidza Iddo. Wojny zaś między Rehabeamem a Jeroboamem trwały przez cały czas. I spoczął Rehabeam ze swoimi ojcami i został pochowany w mieście Dawida. Władzę zaś królewską po nim objął Abiasz, jego syn. I jeszcze przeczytamy panowanie Abiasza. Abiasz objął władzę królewską nad Judą w 18. roku panowania Jeroboama, a sprawował ją w Jeruzalemie 3 lata. Matka jego miała na imię Maka, a była córką Uriela z Gibei. Między Abiaszem a Jeroboamem była wojna. Rozpoczął zaś Abiasz wojnę, mając wojska 400 tysięcy doborowych dzielnych wojowników, lecz i Jeroboam przygotował się do wojny z nim, z wojskiem liczącym 800 tysięcy doborowych wojowników. Wtedy Abiasz <coughs> stanął na szczycie góry Semaraim, na pogórzu Efraimskim i zawołał: Słuchajcie mnie, Jeroboamie i wszyscy Izraelici. Czy nie powinniście wiedzieć, że Pan Bóg Izraela oddał władzę królewską nad Izraelem po wszystkie czasy Dawidowi i jego potomkom na podstawie trwałego przymierza? Tymczasem powstał Jeroboam, syn Nebata, sługa Salomona, syna Dawidowego, i zbuntował się przeciwko swojemu panu. I skupili się wokół niego mężowie Próżni, nic po nie i zyskali przewagę nad Rehabeamem, synem Salomona, bo Rehabeam był jeszcze młody i nieśmiały i nie mógł im się oprzeć. Teraz zaś wy myślicie, że potraficie przeciwstawić się królestwu Pana oddanego w rękę potomków Dawida, dlatego że jesteście gromadą liczną i że macie za sobą złote cielce, które Jeroboam kazał wam sporządzić jako bogów? Czy nie wypędziliście kapłanów Pana, potomków Arona i Lewitów, i nie narobiliście sobie kapłanów jak ludy innych krajów, gdzie to każdy, kto przychodzi z młodym cielcem i z 7 baranami, aby go wyświęcono, zostaje kapłanem tych, którzy nie są bogami? U nas natomiast Pan jest naszym Bogiem i my nie opuściliśmy Go, a kapłanami sprawującymi służbę dla Pana są potomkowie Arona, a także Lewici spełniają swoje czynności. Składają oni Panu co poranek i co wieczór ofiary całopalne i kadzidlane z wonnych rzeczy, rozkładają chleby pokładne na stole z czystego złota, dbają o szczerozłoty świecznik z jego lampami oraz aby świeciły co wieczór. Gdyż my przestrzegamy przepisów Pana Boga naszego, wy natomiast opuściliście Go. Tak więc z nami na czele jest Bóg i Jego kapłani z surmami bojowymi, aby zagrać pobudkę do boju przeciwko wam. Synowie izraelscy, nie walczycie z Panem Bogiem waszych ojców, gdyż nie powiedzie się wam. Synowie izraelscy, nie walczcie właśnie. Coś mi nie pasowało. <clears throat> Nie walczcie z Panem Bogiem waszych ojców, gdyż nie powiedzie się wam. Tymczasem Jeroboam przeprowadził zasadzkę na tyły tak, iż byli przed Judejczykami, a zasadzka była za nimi. Gdy się Judejczycy obejrzeli, znaleźli się w boju z przodu i z tyłu, zaczęli więc wołać do Pana, a kapłani zadeli w trąby. Wtedy Judejczycy wydali okrzyk bojowy. Skoro tylko Judejczycy wydali okrzyk bojowy, Pan pobił Jeroboama i całego Izraela wobec Abiasza i Judejczyków. Synowie izraelscy uciekli więc przed Judejczykami i Bóg wydał ich w ich ręce. Wtedy Abiasz i jego wojownicy urządzili wśród nich wielką rzeź i padło z Izraela 500 tysięcy doborowych wojowników. Tak to zostali wtedy synowie izraelscy upokorzeni, a Judejczycy zyskali przewagę, gdyż polegali na Panu Bogu swoich ojców. Potem Abiasz puścił się w pogoń za Jeroboamem i zdobył na nim następujące grody: Betel i jego przyległości, Jeszanę i jej przyległości i Efron i jego przyległości. Za życia Abiasza nie odzyskał już Jeroboam swej potęgi i Pan ugodził go tak, że umarł.
Abiasz zaś doszedł do potęgi. Pojął on 14 żon, z którymi miał 22 synów i 16 córek. Pozostałe zaś sprawy Abiasza, jego postępki i czyny oraz jego słowa są zapisane w historii proroka Ido. I spoczął Abiasz ze swoimi ojcami i pogrzebali go w mieście Dawida. Władzę królewską zaś po nim objął Asa, jego syn. Za jego czasów panował w ziemi pokój przez 10 lat. I potem będzie o panowaniu Asy, ale to już następnym razem. Więc za dzisiaj dziękuję. No, nie wiem, jak wy się czujecie i jak tak czytamy o wszystkich tych wydarzeniach, to też to jest takie ciekawe dla mnie przynajmniej doświadczenie właśnie być jakby świadkiem tej historii, świadkiem tych wydarzeń, jakby uczestniczyć w tych zmianach i poznawać te postacie, tych bohaterów, tak? I tak to jest tak na takiej przestrzeni skróconego czasu możemy tę historię właśnie zobaczyć, ale też pomiędzy wydarzeniami samymi jest mnóstwo wskazówek, jak żyć, jak postępować. Nieustannie wybrzmiewa, że Pan Bóg jakby wynagradza za to, że jest traktowany jako jedyny Bóg, a jakby <laughs> gdy wierzymy czy obieramy sobie jakichś innych bożków, to gdzieś tam te nasze perypetie się komplikują życiowe. Więc no, są wskazówki, które no, naprawdę są no, świetnymi wskazówkami. Czasami myślimy w życiu, jak żyć, jak żyć, nie? Żeby ktoś nam powiedział, jak żyć, nie? Co robić, nie? Jaki jest klucz do szczęścia, nie? Tymczasem mamy takie wskazówki. I czasami traktujemy te wskazówki jako zakazy i się na nie buntujemy i nie chcemy się jakby za nimi iść. A to nie są zakazy, to są właśnie wskazówki, nie? Wiem, że łatwo powiedzieć, ale też fajnie jest tak podsumować i zdać sobie z tego sprawę i gdzieś tam w naszej codzienności przywoływać sobie nawet te właśnie wydarzenia, o których czytamy, i traktować je jako właśnie wskazówkę, nie? Że aha, czyli jestem teraz, nie wiem, w takiej i takiej sytuacji, aha, a tam gdzieś było tak, no nie? I to warto, <laughs> nie? Warto zrobić tak i tak. No, to już jest naprawdę potęga świadomości, żeby tak robić, więc a zmierzamy w tym kierunku. <laughs> Więc będzie coraz lepiej, dziewczyny i chłopaki. Nie wiem, kto jest po drugiej stronie, bo mi się nie wyświetla. Wszystkiego co najlepsze i zapraszam na kolejne czytania od poniedziałku do piątku o 9:00.